Więc jest tak. Tu jest droga i tu jest droga. No i dobra. I powiedzmy, że tu jest ten skręt. No i tu jest ta droga. I tam też jest droga. Dobra. No i tak. Jedzie samochód jeden. Ta typiara stała tak. Samochód dwa. No i ja. Nie, bez przesady. Aż tak blisko nie stałem jej. I ja, osamotniony. Czemu tak? Ja. Samochód 3. Paweł. No i ona już wyjeżdża. Co nie? A samochód jedzie tak. No i co robi kobieta w tym momencie? Kobieta nie przyjebie w gaz i nie stanie sobie tu, bo okej, dobra, no. Powiedzmy, tu były inne samochody. Kurwa, czarny daj. Co jest? Tu były inne samochody zaparkowane na tym pasie po prawej, powiedzmy. A tu też coś jest. Ale co robi kobieta? Kobieta nie wyjedzie tu i nie zatrzyma się, nie poczeka, aż kolo przejedzie sobie tutaj dalej i sobie pojedzie dalej tutaj. Tylko co zrobi kobieta? Kobieta, kurwa, będzie cofać. Ale mało tego. Kobieta nie będzie cofać, patrząc w lusterka, wychylając głowę do tyłu. Kobieta tego nie zrobi. Kobieta po prostu wciśnie i będzie cofać. No to co zrobi Paweł? Pawko mówi, ty, widzę ją, coś odpierdala. Wiecie, co zrobię? No przypierdolę w klakson w sumie, nie? No między tym a tym to jaka była odległość? No ja wiem. Kurwa, no no nie wiem, z 10 metrów. No i napierdalam. Klakson. Rice. To mam Sivir. Chuj, no nie wiem. Klaky, S, O, N. No 10 my. Nie? Napierdalam klakson. A co ona robi? Nic. Więc jej samochód znajduje się przy moim.
I mnie stukła. Ja tak patrzę, mówię, chuj, no nic mi się nie stało, tak? No bo to tak lekko przyjebała. I chuj. I ona wychodzi z tego samochodu i co mówi? Wychodzi ziomka młoda. Młoda, trochę grubsza i mówi tak. Jezus, przestraszyłam się! <laughs> Ona pierwsze co mówi, to ona mówi do mnie: przestraszyłam się, kurwa, no! Dobra, no ja, jako człowiek opanowany, wychodzę, mówię, a koleżanka w lusterka nie patrzy? Mówię, grzecznie, wychodzę, sprawdzam, czy nic nie jest z machą, czy się nic nie stało, ale jako że nic nie było, to mówię, dobra, jedź, jedź, jedź. Bardziej na jej było widać niż na mojej, bo na moim nic nie było widać właściwie, no nic. I mówię, jedź sobie, no elo, nie? No i chuj, no i w sumie taka historia.